Dzień dobry Państwu, witamy pod kancelarią premiera. Będziemy za chwilę interweniować w sprawie ponad tysiąca ciężarówek uwięzionych, uwaga, przez polski rząd na Białorusi. Trudno w to uwierzyć, ale powtórzę to jeszcze raz. Polski rząd dokonał zamknięcia granicy w taki sposób, że ponad tysiąc ciężarówek zarejestrowanych w Polsce, jeżdżących dla przedsiębiorstw zarejestrowanych w Polsce, z których duża część jest prowadzona przez stojących z nami przedsiębiorców branży przewozowej. Te ciężarówki zostały zatrzymane na Białorusi bez możliwości wyjazdu. Czy to błąd, czy celowe działanie? Tak naprawdę w tej chwili to już jest trochę bez różnicy. Krążą informacje, że rząd uważał, że przewoźnicy wyjadą sobie przez inne państwa. Być może pracują tak słabo, że nie sprawdzili, przez jakie państwa prze-, przewoźnicy mogą wyjechać i okazało się, że przez żadne. Natomiast e, sytuacja zamknięcia granicy dla ruchu kołowego, ruchu towarowego w żaden sposób w naszej ocenie znanej nam w tej chwili naszego bezpieczeństwa nie podnosi, nie zamyka tego ruchu. Ten ruch idzie i tak przez państwa bałtyckie, natomiast powoduje idące w miliony straty u polskich przewoźników. Jedna ciężarówka stojąca, niepracująca, jedna naczepa wożąca towary to trzysta pięćdziesiąt euro strat dziennie. Jedna chłodnia stojąca to tysiąc euro strat dziennie, a może i więcej. E, za chwilę usłyszymy głos reprezentanta przedsiębiorców. Natomiast e, te straty, które grożą przedsiębiorcom, są jeszcze większe, dlatego że Białoruś ma prawo, zgodnie ze swoim prawem, nakładać kary za zbyt długi pobyt na ich terytorium, może nawet posunąć się do rekwirowania ciężarówek, co zdarzało się już w przeszłości. I to wszystko tylko dlatego, że rząd dziesiątego września wprowadził zamknięcie granicy, dając zaledwie dwa dni na opuszczenie Białorusi. Jeżeli minister Kierwiński uważa, że dwa dni to wystarczająco dużo, żeby pokonać zaplanowaną trasę, rozładować auto i wrócić do kraju, to bardzo proszę, żeby pokazał plan, który został przygotowany w ministerstwie, zgodnie z którym każdy polski przewoźnik może tego dokonać. My się bardzo chętnie z planem ministra Kierwińskiego zapoznamy, ale przypuszczamy, że taki plan nie istnieje. Podobnie jak prawdopodobnie nie istniały żadne konsultacje z branżą, przynajmniej stojący z nami przewoźnicy w takich konsultacjach nie uczestniczyli. W związku z tym oczekujemy natychmiast skorygowania tych decyzji przez premiera, dlatego tutaj jesteśmy. W Ministerstwie Spraw Wewnętrznych poseł Witold Tumanowicz, yy, Rafał Mekler byli już w zeszłym tygodniu i to nic nie przyniosło. Rząd musi umieć przyznać się do błędu. Wyrządził szkodę, wyrządził krzywdę, postąpił głupio. Teraz jest czas na skorygowanie niemądrej decyzji. Trzeba otworzyć granice dla tych, którzy chcą wrócić do domu. Polska nie może być domem zamkniętym dla swoich własnych obywateli i e, złą, e, złą macochą dla swoich własnych przedsiębiorców. Polska musi być matką, musi być bezpieczną przystanią dla tych, którzy chcą prowadzić biznes, dla tych, którzy chcą podróżować i wozić towary. Ten absurd natychmiast musi się skończyć. Oddaję głos poseł Witold Tumanowicz, który, jak powiedziałem, interweniował w tej sprawie już w zeszłym tygodniu.
To prawda, byliśmy w zeszłym tygodniu tutaj też z kolegą Rafałem Meklerem, przedstawicielem także tutaj branży transportowej, właśnie w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji. Tam spotkaliśmy się z sekretarzem, który, wiceministrem, który powiedział naprawdę bardzo, moim zdaniem, kuriozalne słowa. Po pierwsze, kluczył co do tematu liczby samochodów, które zostały zablokowane, które są tam właściwie jako zakładnicy. zakładnicy. Mówił o stu dwudziestu dziewięciu pojazdach i jeszcze powołał się na to, że taką informację powziął od samych transportowców. Gdy powiedziałem, że tutaj właśnie przed ministerstwem są transportowcy, którzy mówią o nawet tysiącu takich pojazdów, powiedział, że no to są tutaj słowo przeciwko słowu. No to ja się pytam, czy ministerstwo w ogóle ma jakiekolwiek informacje swoje własne? To kuriozalną odpowiedź otrzymałem. No co, panie pośle, czy pan myśli, że ja pójdę tam na granicę i będę liczył pojedynczo? Tak, właśnie tak. Od tego wymagamy od ministerstwa, żeby wiedział, wiedziało, ile polskich przedsiębiorców, ile samochodów, które należą do polskich przedsiębiorców, zostało wziętych jako zakładnicy po tamtej stronie granicy. Tylko i wyłącznie ze względu na nieodpowiedzialną decyzję właśnie ministerstwa. Tym bardziej, że ona faktycznie nie polepsza, nie, po, nie powiększa naszego bezpieczeństwa. W tym samym czasie ten transport już zaczyna być przenoszony przez kraje nadbałtyckie, przez Litwę. I tak naprawdę tracą na tym nasi przewoźnicy, nasi, nasi przedsiębiorcy. Zwracają się do nas różnego rodzaju także przedsiębiorcy, którzy przecież mają swoje biznesy nie tylko związane z branżą transportową, ale przecież oni te towary także chcą otrzymać. Już mówią o tym, że jeśli ten Ta zamknięcie dla ruchu transportowego będzie się, będzie kontynuowane przez dwa, trzy tygodnie, to będą musieli zwalniać pracowników, a być może nawet zamykać zakłady. Czy to jest tylko głupia decyzja? No ja chciałbym mimo wszystko postawić też pytanie co do tego, czy, nie, czy jak zwykle nie jesteśmy tutaj rozgrywani międzynarodowo przez, e, przez chociażby Waszyngton, który przecież robi jako kwestię niemalże element nacisku na Chiny, kwestię związaną z tym, żeby, żeby podnosić im cła. To jest też nacisk na Unię Europejską, żeby te cła były tutaj na towary z Chin narzucane. I prawda jest taka, że znów, jak to wyraził się minister Sikorski, robimy łaskę Amerykanom. Czy my naprawdę nie możemy dbać o polski interes narodowy, nie możemy dbać o polskich przewoźników, o, polski, o polską gospodarkę, żeby w końcu ta polska gospodarka, polski interes był na pierwszym planie? No w tym wypadku, jak widać, obecny rząd kontynuuje tą e, tradycję bycia prymusem w tym zakresie, nawet kosztem polskich przedsiębiorców. Dość bycia e, przystawką w tej grze międzynarodowej. Stawiajmy na polski interes narodowy, stawiajmy na polskich przedsiębiorców. O głos poproszę Rafała Meklera.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Rafał Mekler, reprezentuję branżę transportową, Komitet Obrony Przewoźników i Pracodawców Transportu. Drodzy Państwo, tak jak tutaj mój przedmówca powiedział, rzeczywiście ministerstwo absolutnie nie miało żadnych prawdziwych danych odnośnie realnych liczb odnoszących się do stanu faktycznego, ile tych pojazdów jest na, w tym momencie na Białorusi. Ja, drodzy Państwo, pozwoliłem sobie wydrukować taką listę. Lista jest do wglądu. Tu są tylko polskie ciężarówki, e, polskie numery, naprawdę można to sprawdzić. Tych pojazdów na ten moment zarejestrowanych jest tysiąc trzydzieści dziewięć. I szacunki, które podają Białorusini, którzy, gdzie mówią o tysiącu pięciuset ciężarówek, mogą być prawdopodobne z racji tego, że rejestracja w tym systemie granicznym, kolejkowym wiąże się z opłatą i część przewoźników na pewno podjęła decyzję, że nie chcą płacić, skoro nie wiedzą, czy wyjadą tym przejściem. Więc ta liczba tysiąca pięciuset jest liczbą najbardziej prawdopodobną. Teraz wracając do e, z czasu, jaki dostaliśmy. Drodzy Państwo, na stronie, e, na X-ie M S W I A e, dziewiątego września o godzinie szesnastej czterdzieści osiem, czyli na zakończenie dnia, pojawiła się informacja, że granica zostanie zamknięta. dziesiątego, dziesiątego września ta informacja trafiła do mediów. Zaczęła żyć w mediach. Zrzeszenia przewoźników powiadomiły swoich przewoźników w najlepszym wypadku koło południa. Czyli widzimy, że było bardzo mało czasu dane przewoźnikom na to, żeby się przygotowali i nawet ci, którzy byli fizycznie na granicy, nie mieli możliwości wrócić, nie mieli możliwości wrócić do Polski, bowiem, tak jak mówię, dziesiątego była informacja, a jedenastego już o północy zamknięto granicę. I teraz na podstawie tych danych, drodzy Państwo, mamy także też ciekawą informację, bo widzimy, że pierwsza ciężarówka, czyli tak jakby ostatnia, która, wyje-, która nie wyjechała do Polski, zarejestrowała się na wyjazd na granicę do Polski o godzinie dwunastej jedenastego. Czyli mówi nam to, że ta ciężarówka miała dwa, nie, nie była w stanie w dwanaście godzin przekroczyć tylko granicy, przejechać granicy, drodzy Państwo. To gdzie, gdzie w tym wszystkim była logika zamykania tych pojazdów, tak na dobrą sprawę na półtorej doby, bym powiedział, realnie, bo mówimy o przepływie informacji, bo przecież chyba nikt nie oczekuje, że przedsiębiorcy siedzą i w ramach hobby codziennie czytają komunikaty M S W I A. Tak, drodzy Państwo, nie jest. Mówi się o tym, o tych tysiąca ciężarów, o tych tysiąca ciężarówek. Ja stawiam, że jest to około dwustu milionów złotych w pojazdach i w towarze, drodzy Państwo. Mówi się o tym, że te pojazdy, powiedzmy, są tam zamknięte, bo zagrażają naszemu bezpieczeństwu. Ja odwrócę pytanie.
Chciałbym, żeby sobie każdy z Państwa, z telewidzów, odpowiedział na jedno, na jedno zasadnicze pytanie. Czy tysiąc, ja, inaczej, jak na zdolności logistyczne armii, powiedzmy, rosyjskiej czy białoruskiej wpłynie tysiąc pięćset nowoczesnych ciężarówek, które Łukaszenka potencjalnie może zarekwirować? Ja, w jaki sposób wpłynie na zdolności logistyczne tej armii? I co my dziś robimy? Domagamy się tego, żeby polskie ciężarówki wróciły. Pro, trzeba utworzyć zielony korytarz, sprowadzić naszą własność. Drodzy Państwo, w historii nie odnajduję takiego precedensu, kiedy w sytuacji kryzysowej, gdzie ewakuuje się ludność, gdzie ewakuuje się, powiedzmy, jakieś państwo jest w kryzysie, ewakuuje się zawsze swój personel, swoich obywateli i sprzęt. Tutaj sprzęt z premedytacją, celowo, a może przez głupotę, zostawiono na Białorusi. Domagamy się, żeby te ciężarówki wróciły do Polski. Głos oddaję przedstawicielowi przewoźników Tomaszowi Borkowskiemu.
Witam Państwa. Ja jako przewoźnik i przedsiębiorstwa zostałem dotknięty tą sytuacją osobiście. Przede wszystkim mój kierowca i mój pojazd jest w tym momencie zakładnikiem tej sytuacji. Rząd nie jest w stanie mi powiedzieć, do kiedy i jak zostanie stamtąd ewakuowany. Twierdzono, że mogę wyjechać przez inne granice, co było wiadome od dwóch lat, że tego nie mogę uczynić. Nie? Zaskakuje mnie brak kompetencji w naszym rządzie. Po drugie, moi inni pracownicy nie, nie są w stanie w tym momencie przyjechać do pracy i kolejne moje ciężarówki stoją u mnie na placu i nie mogą wyjechać w trasę, co generuje kolejne koszta, które też są ogromne. Zdajmy sobie z tego sprawę. Po trzecie, z Azji w tym momencie przez tą granicę nie przyjeżdżają to, towary na kontenerach. W naszym regionie jest ogromny terminal kontenerowy Małaszewicze, przez który przejeżdżają tysiące kontenerów dziennie. W pierwszym półroczu to było sześćdziesiąt pięć tysięcy kontenerów. My tak samo te kontenery rozwoziliśmy po Polsce i po całej Europie. Już nie wspomnę o tym, że z clenia tych kontenerów ogromne miliony wpływały do naszego budżetu i to wszystko dzisiaj niestety stoi. Wszyscy są załamani. Jako przedstawiciel przedsiębiorców chciałbym też wspomnieć o naszych kolegach z innych branż handlowych, usługowych. My jesteśmy z rejonu przygranicznego. Ten cały region żył z granicy, z ruchu osobowego i towarowego. Naprawdę zostaliśmy w tym momencie odcięci. To jest region dość ubogi. Nie mamy dużego przemysłu i żyliśmy po prostu z ruchu, z tranzytu, z naszego położenia. A dzisiaj ostatnie nasze możliwości do y, prowadzenia biznesu zostały nam odebrane i najgorsze jest to, że nikt nie jest w stanie nam udzielić informacji. Jak mamy pracować, co ja mam dzisiaj zadzwonić do klientów i powiedzieć, kiedy ten samochód wróci, kiedy ja mogę wyjechać w trasę, kiedy moi pracownicy wrócą do pracy. Nie jestem, nie jestem w stanie udzielić żadnej logicznej odpowiedzi.
I czekam i oczekujemy, da, dajemy dzisiaj, chcemy przekazać rządowi ultimatum dwunastu godzin na konkretne odpowiedzi na nasze pytania. Po tych dwunastu godzinach jesteśmy zmuszeni do przeprowadzenia protestu, który odbędzie się jutro w Warszawie.